Czy jesteście w stanie wyobrazić sobie Minecrafta, w którym totalnie wszystko zależy od owiec? I to one nam układają życie. A do tego wszystkiego nawet nie ma normalnego świata, bo żyjemy w jakichś podziemiach z kamieniem, gdzie nic nie ma. I to owce mi mówią, co mam robić i co będę robić? To będzie ciężki odcinek, coś tak czuję. No nic, moi drodzy, jedyne co tutaj mam przy sobie to kawałki drewna, bo troszkę tego zostało i to coś takiego. Czym jesteś? Jesteś beczką, okej, mam kości, fajnie, mam ciastka, też mogą być. Okej, mam nici i mam jedno jajo owcy. I ta owca powinna mi układać życie, w sensie dawać rzeczy, nie? Hopla, jesteś niebieską owcą. Co mi dasz, niebieska owco? Na razie chyba nie mogę nic z nią zrobić, bo nie chcę ją utłukiwać. To jest jedyna przyjaciółka, z którą aktualnie chyba mogę tutaj rozmawiać. Poszła sobie, czyli jednak się nie lubimy za bardzo. Nie, jeszcze kręci głową, że nie. A czy wiedzieliście w ogóle, że owca to ma takiego śmiesznego zeza rozbieżnego? Chyba że to białe to jej oczy, czy czarne to oczy. Napiszcie, które to oczy. No dobra, bo moim głównym zadaniem tutaj jest po prostu niszczenie kobla i z tego będą mi wypadały jakieś rzeczy, z czego się orientuję. Chyba. O, widzisz, jajo dostałem kolejne, czyli wiedziałem, że tak jakaś szansa jest. Okej, lapis, owca. Mam dwie takie same owce, ale dalej mam tylko jedno żelazo. Jak z jednego żelaza miałbym tutaj sobie zrobić na przykład nożyczki, żeby je golić, bo wtedy coś dostanę ciekawszego. W sensie jakby, o, jajo kolejne, czekaj, co to jest? Żelowca. Taka żelazna? Tak, okej, jak ją zabiję, dostanę żelazo! Świetnie! Chodź tutaj, trzeba cię utłuc, bo potrzebuję żelazo od ciebie. Pięknie, okej, ile tego mam? <laughs> Haha, mam głowę surowca, ale świetnie. Ale mam ryja śmiesznego, kozacko. Zakochała się chyba. No dobra, mam dwa żelaza, jest okej, możemy się ogolić. I teraz powinienem dostać jakieś dodatkowe rzeczy. Co od ciebie dostanę? Tylko lapis czy coś jeszcze? Tylko lapis. To biednie wam powiem. Okej, kolejne jajo, co z tego jaja teraz dostanę? Jaka to jest? Dirtowca! Dostanę samą ziemię? Po co mi ziemia? W sensie... Czekajcie, żeby stworzyć tutaj Withera, nie? Bo to jest mój główny cel, żeby to zrobić. Przecież tego chyba się nie da zrobić. Żeby zrobić Withera, potrzebuję nether, 3 głowy Witherów. Jak ja mam go tutaj stworzyć? Ktoś to przemyślał w ogóle, czy tak się da? A generalnie twórcami tej mapy, możecie sobie sami ją pobrać, będzie link w opisie, jest Zetie i Cyfer. Także kolejna mapa zresztą od nich, z tymi owcami, gdzie one rządzą światem i dawają rzeczy, bo nie ma skądinąd wziąć rzeczy. Daj mi jajko! Dobra, drewno potrzebuję zwykłe, bo bym sobie crafting zrobił przy okazji, żeby... Aha. To są same półbloki. Z czego mam sobie zrobić crafting? Czekaj, przepraszam bardzo. Nie właź mi między ten, ręka kilof, deskę, żeby cię nie uszkodził. Nie, no to wszędzie są same takie półbloki. Jest cały blok, okej. Potrzebuję 4 takie. Kozacko. Jestem świetny w tego Minecrafta. Dobra, jeszcze jeden potrzeba, daj mi jeszcze jeden. I tu będzie specjalne miejsce wyjątkowe tylko i wyłącznie dla crafting table'a. Dobrze, i co teraz mogę zrobić? Se piec jeszcze mogę sobie zrobić i zrobić żarcie, świetnie. A czym ja miałbym sobie to przepalić? Przepraszam bardzo, jak ja tutaj niczego nie mam. Dawać mi kolejne owce. A czemu one nie działają? Aha! Ej, już wiem, co mam tu zrobić. Czekaj. Przecież mogę motykę zrobić, one wtedy będą od nowa się robiły. Czekaj, czekaj. Tutaj zniszczymy, zrobimy miejsce. Czekaj, w tym miejscu tu będzie sobie rosło. Trawka z ziemią będzie tu rosła. I będę mógł sobie tu chodzić i sobie rosnąć.
Dobra, tu się zostawię do przejścia kawałek i tu na środku będzie ta se żyły. Naprawdę przeżycie na takim małym skrawku ziemi, tylko mogę zakopać rzeczy, jest trudne. Prawie tak trudne jak poprzedni odcinek, gdzie tak samo z owiec leciały mi rzeczy. Czy nie z owiec, chyba z czegoś innego. Ale musiałem przeżyć na szczycie góry. Jakie oglądałeś odcinka, tam masz w karcie link, możesz sobie obejrzeć, jak ci się nudzi. I świetnie, i tutaj będzie ziemia sobie leżała, kozacko. I tutaj będzie sobie rosło, tylko trawy nie mam skąd wziąć w sumie. Dobra. Dobra, to możemy sobie położyć to, żeby było ładnie. I mamy teraz drewnowca. Drewnowca, kozacko. Nożyczki. Dziękuję. I co dostałem? Ciemnodębowe liście i jeden tropikalny pień. Okej, to mogę sobie przepalić chyba coś, żeby zrobić sobie węgiel. Przepalmy schodami. Tylko za bardzo nie ogarniam, skąd mam tu wziąć trawę, nie? Jakby przydałaby mi się trawa w tym miejscu. Mam wziąć trawę w tym miejscu. Wyjdź z tej dziury. Zrobiłem ci hopkę. O, widzisz, jaka ty mądra owieczka jesteś. A po oczach by nie poznał, że taka mądra. A jednak nie, bo nie umiesz wejść. Dobra, wezmę ci tą deskę, stąd zabiorę. No może mnie się przyda przynajmniej, bo widzę, że ty z tego nie skorzystasz. No i pajki, mam już siekierkę, mam sobie, zrobiłem łopatę, albo nie, muszę mieć wykidajło, czekaj. O, mam wykidajło, świetnie, kozacko. Dobra, idziemy po kolejne owce, bo ja potrzebuję dużo owiec teraz, także kopię i niech mnie te owce lecą. To jest ileś procent na owce, z czego pamiętam. Trudno, ja zbiorę za kilka, to... O, mam jedno już, fajnie. Jeszcze nie patrzę, co to są za owce, zobaczę na końcu, jak już coś wykopię tutaj ciekawego. Ej, powiem wam, że nawet jakby udało mi się tutaj dojść chociażby do netheru, to już by było coś kozackiego, w sensie to już by było dobre, że coś udało mi się zrobić. Wiecie, jaki jest jeszcze problem? Jak zacznę się tak rozkopywać, to będzie coraz bardziej ciemno, bo nie mam pochodni. Moby mogą mi się zacząć tworzyć, nie? I mnie tłuc. Nie wiem, czy mi się podoba taka opcja. O, dobra, mam. Mam już dwa jojka i trzecie jojko mam, dobrze. Jest tutaj coś takiego jak trawowca, bo przydałaby mi się z trawą owca, nie ukrywam. Bo tak to ja nie potrzebuję z lapisu, po co mi lapis w ogóle tutaj? No właśnie, Withera stworzyć to jeszcze pół biedy, ale weź sobie rzeczy zenchantuj, jak tu nie ma opcji, żeby zenchantować rzeczy. Kurde, czuję się delikatnie taki, że sobie chyba nie dam rady. TNT owca, okej. To teraz się pilnuj to, bo jak mi tutaj postawię płytkę, stanieta, to będzie chyba pogrzebam, powiem. Dobra, bo mnie się już trochę jajków tu zebrało, czas by trzeba było je potworzyć, także mamy pierwszą owcę, to jest Żanetka. Tutaj, te niebieskie, to są grażyny niech będą, bo tak jakoś, nie wiem, po raciczkach chyba poznaję. Mamy ziemiankę, mamy grawelo owce, po co owca z gravelem? Żelazno owce i tako, także golimy, bierzemy sobie rzeczy, co ja od was do... Nie, jak jestem głupi! Czemu ja ją ogoliłem? Jestem idiotą. No nie!
Nie dość, że prawie ja zginąłem, to co tutaj się w ogóle stało? Jeszcze ziemię straciłem, no nie, i owce z ziemią straciłem. Aaaa! Dobra, trzeba zakleić tą dziurę, owieczki, to nic się nie stało, to był wypadek przy pracy, bo się zamyśliłem, to nie było specjalnie. Zaraz wam oddam te siostry wasze, spokojnie, tylko tutaj zakleję dziurę, bo coś się stało niedobrego. Ja po prostu myślałem, że ja dostanę jakby te TNT, nie? A nie, że ono sobie po prostu dupnie i elo. Miało się inaczej skończyć. Dobra, was mogę jeszcze ogolić, z czego widzę. Dostałem drewno, dostałem też gravel, żwir. No tutaj mogę zrobić sobie zapalniczkę z tego zaraz. A zapalniczka to będzie mi potrzebna do tego, żeby, słuchajcie sobie za momencik stworzyć tutaj portalik i pójść gdzieś indziej. A jak zrobię tu portal, to gdzie mnie przeniesie w netherze? To też jestem ciekawy, co tutaj się wydarzy, gdzie mnie tutaj przerzuci. Zjadłbym coś przede wszystkim, jabłko. Boże, jabłko, to ciastko jest, pomyliłem jabłko z ciastkiem. Dobra, ja się biorę za kopanko i nazbieram sobie troszkę tych jajków. Oj, słuchajcie, dostałem tutaj endowce. Co ona mi da? W sensie, czym jest endowce? Z kwarcowca i drewnowca. Dobra, spoko, niech będą, niech sobie tutaj pożyję troszkę. Czym jest endowca? Czekaj, to nie mam pojęcia. Co ty mi możesz zaoferować? Po co mi to? Dziewczyno. Po co mi to? Żaneta! Co to jest biała owca? Kwarc. Okej, nie wiem, do czego mi kwarc, ale trudno. Czemu tu jest taki pierdzik mały, taki jakby coś tu stało, a tu nic nie stoi ewidentnie. Co tutaj się... Wiecie, co teraz zrobimy? Zrobimy sobie skrzynki, że miał gdzie rzeczy trzymać, bo mam ich troszkę za dużo powoli tutaj. Dobra, co mi się przyda? Nożyczki mi się przydadzą, ty mi się przydasz, ciebie też poproszę, bardzo dziękuję. Kostki, ziemia, bo trzeba trawę zacząć sadzić gdzieś, nie? Dobra, niech se będzie. A, tu żarcie mi się przepaliło, czekaj, posuń się, bo to baraninka z was pieczona. Patrzcie jaki... <laughs> Dobra, nie będę im tego robił. Chyba się coś zepsuło, bo mnie coś nie chcą w ogóle te owce wypadać. Sam kobel mi wypada, hej. Nie fajnie, mam tylko dwie owce, co jest? Ej, moi drodzy, dowiedziałem się zabawnej rzeczy, bo ponoć, jeżeli wrzucę sobie tutaj gravel do tego miejsca, i tylko ja mam gravel w ogóle, czy ja gdzieś go Możecie odejść od tej skrzynki, ja bym chciał ją otworzyć, dzięki. No ja zaraz będę musiał je utłuc, bo to już jest przesada po prostu. Jeżeli wrzucimy tutaj gravel, go przepalimy, czy jakoś tak było? A, to piec hutniczy musiałbym mieć, a jak? Skąd mam wziąć piec hutniczy? Halo, jak się robi piec hutniczy w Minecrafcie? Ja pierdzielę, jakie to wszystko jest tutaj pokomplikowane, po prostu trudne takie. O, dirtowca może dostanę w końcu trawę, dawaj trawę, mordo. Czemu nie dasz trawy? Jaka ty jesteś uparta, po prostu trawę chciałem, a nie ziemię. Dlaczego mi ziemia w ogóle? Koniec tego dobrego. Biorę se tego, biorę se miecza i teraz patrz ta, co z wami robię, bo mnie tutaj denerwuje, ta za dużo was tutaj jest już. O, i patera, i co? Dawaj, dawaj, bo potrzebuję rzeczy. Potrzebuję też głowę, taką jak tutaj miałem. Dobra.
Proszę, wdrobić rzeczy, proszę. O, widzisz? Też potrzebuję kilka takich głów, czytałem. Okej, mam jeszcze jedną głowę, trochę żarcia, a głowę barana, z czego ja tutaj sobie wyczytałem, słuchajcie, one będą mi potrzebne, bo jak dam 4 głowy obłożone blokami węgla, to dostanę czaszkę Withera. Okej. Tylko teraz pytanko, skąd ja mam wziąć węgiel, skoro tutaj węgiel nie dropi, ani surowców takich też nie ma. Dobra, maluszki, chodźcie tutaj. A czemu ty się jarasz? Czekaj, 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 czekaj. Co jest z tobą? Czemu ty się... Co jest z tobą? Ej, skąd jest trawa tutaj? Ej! No nie gadaj, że mi się udało. No nie gadaj, że trawa tu jest. O panie, jak ja wygrałem życie chyba tutaj. Ej, ja może dam radę to ogarnąć. No nie wierzę, jak dobrze poszło. Dawaj tutaj. Więcej ziemi, więcej ziemi. Ej, bo teraz naprawdę one będą mogły sobie odzyskiwać przecież tą, no, warstwę wierzchnią, że mógł coś tutaj robić. Kozacko. Tylko czemu wy tam stoicie? No i super, i teraz to mi się podoba, tylko niech jeszcze zacznie się tutaj ładnie wszystko przetwarzać, żebym coraz więcej tej ziemi tutaj miał i będzie perfekto, bella i w ogóle będzie fajnie. Ej, jak mam węglową, to mogę sobie pochodnie w końcu zrobić, nie? O, tutaj sobie rozświetlę. Dlatego mi nie chciało się robić! Z powrotem game rule, bo nie wiedziałem, czy mi się to nie rośnie. Okej, teraz tak, jak sobie tutaj to zrobię, to one zaczną jeść? I dacie mi więcej rzeczów? Hmm? Tak będzie? Czy tak nie będzie? Bo jeszcze mogę rozmnażać je, nie? Faktycznie, tu farmę będę mógł sobie zaraz zrobić tutaj sobie. Tak coś myślę. No i tak, chwaląc się wam, to w zasadzie tutaj co widzicie jest efektem półgodzinnej pracy. To jest... Nie wiem, czy jestem z tego dumny. I coś tak osobiście czuję, że chyba daleko mi jeszcze, żeby dostać się w końcu do mojego upragnionego Withera, żeby przejść tą grę. Bo teraz tak, ja bym potrzebował, słuchajcie, bloków węgla strasznie dużo. O Jezus, mega dużo bloków węgla bym potrzebował. A to nie jest tak, że one powinny jeść tą trawę, czy one trawy nie jedzą, tylko ja mam to zrobione po to, żeby sobie zrobić tej rzeczy. Barwniki stąd mogę mieć, nie? A chyba nie da się zabarwić tych owiec, zaraz zobaczę zresztą. Dobra, zobaczmy, czy da się je zabarwić w ogóle, jak sobie przerobię to. Czy to jest taka możliwość? Czerwony barwnik. Okej. Nie, nie ma opcji takiej. Niestety nie ma takiej opcji. Ja mam jeszcze jedną dirtowcę, to fajnie, to będę miał jeszcze więcej tego w takim razie. Dziękuję. I raz, i dwa, i dlatego jedną. Ej, ściałem to z ciebie, czemu zostałem oszukany znowu? Okej, no to niech sobie to rośnie, mam nadzieję, że... Czekajcie, a co to ja w ogóle mam? Wielostrzał. Po co mi takie enchanty w ogóle bez sensu, dwa takie same? Czemu nie mogłem dostać na przykład tego? To co by mi się tutaj przydało, gdybym mógł zenchantować? Fart na przykład, nie? A z żelaza to bym sobie uzbierał w końcu.
Ej, kolejna dirtowca, słuchajcie, strasznie dużo tych dirtowiec leci tutaj. Tak, przyuważyłem sobie taką zależność. Okej, daj mi tutaj. Oj, słabo to wygląda. Pomyliłem bloki. Dobra, dawaj. Tu się wyjdzie. Pięknie. I dawaj, proszę bardzo. A czemu wy nie chcecie jeść ani rosnąć? To byłoby istotne, wiecie, żeście jednak z powrotem tą wełnę na siebie zarzucały. <clears throat> O, jedna zaczęła, dziękuję. To poproszę dirta. Ej, postanowiłem, że je zamknę i to będzie świetny pomysł, mam wrażenie, wiecie? Tak, żeby one mi stąd nie wychodziły i żeby mogły mi się ładnie tutaj rozmnażać. Czy rozmnażać, w sensie, żeby coraz więcej trawki tutaj sobie zdobywały, no nie? Wracaj do zagrody z powrotem. Ty też, wracaj. Okej. Ej, możesz wrócić? Tam spadaj. Do środka! Dobra, świetnie. Dobra. Delikatna zagroda stworzona została. Tutaj to wszystko zamierzam pokryć ziemią, także... A co ty tutaj robisz? A czemu nie jesteś z nimi? O, widzisz, wystarczy delikatnie zwrócić uwagę. Na szczęście owce są bardzo mądre i widzicie, że ogarniają temat i się potrafią naprawić. Po co mi nić? Z tego wełnę chyba mogę zrobić. A po co mi wełna w sumie na ten moment? Bez sensu! A kim ty jesteś? Wow! Enchantowca! Oddychanie, oddychanie, oddychanie. Jezus Boże, co za syf! Nie chcę takich rzeczy, no hej, owce, proszę cię, dajcie mi jakieś lepsze rzeczy. Mam koleżankę nową dla was, kolejna dirtowca, masakra. Ale nie da się ukryć, słuchajcie, od czasu jak tutaj ogarnąłem sobie z tą trawą, to idzie coraz szybciej i coraz lepiej, bo w zasadzie, ej, to już w moment, zobaczcie, ile dirta dostaję, jakby... To nie jest chyba aż takie trudne, może uda mi się to ogarnąć. Tylko musiałyby ciut szybciej jeść, bo tak średnio im idzie z tym jedzeniem, jakieś takie niejadki mi się trafiły tutaj chyba. Nie wiem, czy uda mi się to ogarnąć w tym jednym odcinku, dlatego jeżeli byście chcieli kolejny odcinek z tej mapy, gdzie byśmy tutaj sobie podążali dalej i próbowali przejść tą grę w sposób po prostu zabijając Withera, to napiszcie komentarz, czy łapkę zostawcie, to może coś takiego ogarniemy. Kwarcowca, dzień dobry. Dirtowca, dzień dobry. O Jezu, kolejna dirtowca, dzień dobry. Wiecie, co tutaj wypadałoby teraz zrobić? Czekaj, zrobimy sobie tak. Idziemy teraz zrobić sobie motykę, bo jak będę miał motykę, to ja będę mógł sobie zrobić trawę, w sensie se zasiać, nie? W którymś miejscu tutaj. To nazbieram sobie tego rzeczy, w sensie ziemi i pójdziemy tam dalej sobie stworzyć. Ale nie mam wody. To nie będzie rosło bez wody. Bez sensu. Zapomniałem, że przecież tutaj wody nie dorwę. To jest troszkę utrudnienie, mam wrażenie. Po co ja w ogóle zrobiłem kamienny kilo, bo troszkę się zgubiłem, jakby po co mi on jest na ten moment tutaj potrzebny, do czego?
Wiecie co, ja może tutaj nie powinienem kopać. Tutaj powinno to być dalej zrobione tak, jak było. Czyli idziemy tutaj dotąd to zrobić. Czekaj, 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 bo wy musicie stąd iść. Czekaj, no nie wchodź mi tutaj, no gdzie się rwiesz, jak nie twoje? Wasze miejsce tutaj jest. Spadaj. Dobra, i ty możesz sobie to stąd wyjść teraz, elegancko, proszę bardzo. Proszę, ja ciebie, możesz tutaj sobie latać. Wszystkie są tutaj w tym miejscu, tak żeby mi normalnie mogły przy trawie siedzieć? Dobra, jeszcze tutaj kawałek trawy by wypadało tylko dać. Oj, stój, bo zaraz zginiesz. Ej, łza gasta! Ej, a co miałem zrobić z łzą? Coś było, czekaj, czekaj, czekaj. Ej, powiem wam, że chyba damy radę to zrobić, bo już wiem, jak, w którą stronę powinienem tutaj podążać myślami i grą. W sensie, wyjdźcie stąd. Wyjdźcie stąd, bo tutaj tu jest trawa, tu jest trawa. Buraki jedne. Słuchajcie, mam już plan, jak to możemy dokończyć i prostą drogę do tego, żeby przejść tą mapę, o ile mi się uda w ogóle. Także słuchajcie, na tym momencie zakończymy. Jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek z tej mapki, to zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, to taki odcinek się niebawem pojawi. Także trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem, siemanko, cześć, pa pa.